Dobra, hejka, cześć, siemanko, z tej strony Emi, jesteśmy już przy... Dobra, przy tym całym... Dobra, wesołym miasteczku. Pff, <laughs> wesołym miasteczku. Dobra, otwieraj. No dawaj to, ten. Dobra, i oczywiście zostawcie suba, łapkę w górę i napisz to jakiś fajny komentarz. Nie wiem, o grze najlepiej. Nie żadnych głupot mi nie pisać. <laughs> Dobra, no. To to. E! Ty, tu. No, co? <laughs> Co ty wyciągłeś? Kto cię tam tutaj? O, to ta! Ej, ej, ej! Ty, koleżaneczko, to ty. Halo. Dobra, okej. Ja chcę z nami gadać. Ojej, koleżaneczka spotkana. Koleżaneczka spotkana. No co taka, no. Co kiedyś była u niej misja taka coś tam. Która, która, która. Która chce Jimmy'ego? No co, nie chcesz Jimmy'ego? No co mnie pchasz, jebany? No to tu. Co pchasz tego Jimmy'ego? No. O, leżysz w palancie. <laughs> Ej, to było dobre, co tam? Pójdziemy? Nie, dobra. Pożygamy się, dawaj, jeszcze raz. No, dawaj. <laughs> Jej! Jeździmy sobie, będzie śmiesznie. Tak, kurna, no na tym na pewno będzie śmiesznie. Mhm. Na tej masynce, machince, dobra. <laughs> Ja, tak, będzie śmiesznie. Na jakiejś tej, jak to się nazywało? Ośmiornicy, o to ośmiornica. Co to było? Jakieś ręce czy co? Nogi? <laughs> Tak, ośmiorniczka, jej, ośmiorniczka. Mhm. No co, już ośmiorniczka? Dobra, już. Jej, ośmiorniczka! Wow, maszynka ośmiorniczka, dobra. Machinka ośmiorniczka, Jezus. Dobra.
To co, teraz spadamy stąd? A tam. Godzina młoda! Jimmy musi się wyszaleć. Dawaj, co tam jeszcze będziemy robić dzisiaj? Na odcineczku. Godzina młoda, dopiero dwudziesta druga w grze. Co to kurwa, co to kurna jest? No dobra. Dawaj, wyszalejemy się. Oj. Mhm, jak to było? Mhm. Uh! Yeah. Ile będzie? Woo! Jeszcze dobra, tutaj jeszcze. Mm. A. O, osiemdziesiąt, dobra, to już. Dobra, styka, to następnego lecimy. Ajaj. Gdzie możemy pójść jeszcze? Mm-hmm. Ośmiorniczka już byliśmy, to idziemy teraz tutaj się poszaleć jeszcze. Bo Jimmy potrzebuje rozrywki. No. Jimmy. Nie wnerwiaj mnie, Jimmy, dobra, rozrywkę rób. Robimy rozrywkę. <laughs> O, i teraz będzie, o, jakiś tam, taki przejazd. Eee, kurna. Jupi, ta. Jupi, jej, jaj, ta. Pokazuj to wszystko. Jupi, jupi, tak. Jupi, fupi. Gdzie oni są? Dobra, idziemy. <laughs> Mm. Tak, wesołe miasteczko pełną parą. Ja. <laughs> No, ośmiornicy już byłeś, dobra, gdzie jeszcze można iść dalej? Mhm. O, przyjechała się z nami ta czarna włosa, jak to ona się nazywa, nie pamiętam. Tak, chyba jego laska. A, Jimmy'ego laska kolejna jakaś. Mhm. Hmm. Halo, ciemna włosa, chce się przyjechać ciemna włosa? Gdzie ona jest? Nie wiem. To można wejść? Jak to tego się chodzi? Nie. Jak tu do tego wejść? A nie da się, dobra. Dlaczego? Co tam? Czy to strzelanie? To ja nie chcę strzelać, mi się nie chce. Strzelać. O, ta jest. Halo? Idziesz z nami na raneczkę? Na, na randewu? Randewu. Tylko w Jimmy'ego wyobraźni. <laughs> Randewu.
Ja no nie wiem, co na rękę było. Halo. Tu się biją, czy co? No czekaj, czekaj. Kopią się, czekaj. To jest scenka piękna. Kopanina. No daj mi tą scenkę piękną. Mhm. Co oni mu robią? Dobra, uratuj gościa. Nie tego chciałam ratować, chciałam gościa, Jezu. O ja pierdolę. <laughs> Coś ty zrobił, Jimmy. <laughs> Nie tego, oczep się. Dobra, sam sobie pierdol, spuszczaj tam. No, kurde, do kogo startujesz? Odwaliło ci. Nie wiem, kogo. Dziuga. No chciałam ci, kurwa, pomóc, a ty mnie jeszcze wkurwiasz, gościu? No, no co, no? Kurwa, jeszcze mnie zaczął kopać, bić. Dobra, się piernicz tam, mam was dość. R. Chwycie ty pieprzony. No jedź się, pajacu. Jeden z drugim. O, kopiesz mnie? No tu. Chciałam cię, kurwa, uratować, gościu. I jeszcze mnie, kurwa, denerwujesz? Koleś, kurwa? O. No, jak człowiek miły, to za mało, co? Za mało miłe, nie? Odczep się. Nie, właśnie to spadaj. To nie. Dobra, już mam dosyć. I jeszcze bijatyka. <laughs> No dobra, też ty dosyć, dobra, to dostaniesz. Gdzie jesteś w palancie? No tu się odwróć. No. A weź no. Uratuj palanta to nie. Dobra, już mam dosyć. Spadaj stąd. Jezus, masakra jakaś. Uratować chciałaś kogoś, kurwa, ja zawsze. Le, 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 dobra, już to. Koniec tego kurwa wkurzania. Oj! Co to we mnie wpalnęło mi? Jeszcze następny jakiś palant? To się lać, to ma, dostaniesz lanie. Lanie, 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 lanie dostaniesz. No co znowu, no. Nie wkurzaj mnie. No tu. Jimmy, w którą stronę? No. Ja pierdolę. Co za koleś. Wal się, spieprzaj palancie. O Jezu. Dobra, jeszcze raz się przejedziemy. Wesołe to cholerstwo i dobra. Dawaj. No, kupuj. No. Hmm. Co? No, eno.
No co nie mogę? Pierdolę, jeszcze! Cholerny jakiś idiota, chodź tu. No tu, idiota, nie widzisz? Za tobą. Ej, kuła, pierwsza w nocy. Jezu, padniemy tu. <laughs> Zaraz padniemy. Bo mordo jest zaczęła.